Halo?
Bartku, twoje dźwięki miast nie przynoszą oczekiwanych rezultatów.
Ale jak to nie przynoszą? A te trzysta wyświetleń na YouTubie?
Potrzebujemy czegoś, co się sprzeda.
No to może dźwięki Sosnowca, albo Radomia, albo wiem, Zgierz.
To już lepiej będzie, jak pięć razy wylosujesz artykuł na Wikipedii i zrobisz numer na temat tego, co ci wyjdzie. I wiesz co? Właśnie tak zrobisz.
Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. S V RIED? Austriacki klub piłkarski?
I jeszcze jedno. Od dziś nazywasz się Lil Rupie!
Tak jest. To jest piosenka o najbardziej legendarnej drużynie piłkarskiej w Austrii. S V RIED. S V RIED, S V RIED, S V RIED, S V RIED. zweitausendeinundzwanzig, yeah, yeah. Österreich, Österreich. Powstał w małej miejscowości Ried im Innkreis. Zawsze ważny był tu czysty sport, a nie ich hajs. Założony w przedwojennym czasie, tam gdzie Hitler stawiał pierwsze kroki, robiąc z ludzi stado bydła. Lecz to piłka nożna, nie świat polityki. Ten mocarny klub zaszedł do pierwszej ligi. Zielono-czarni jak wiosna i chaos. Wygrali puchar, lecz ciągle im mało. Wygrali puchar i tak już zostało. zweitausendeinundzwanzig, yeah, yeah. Österreich, Österreich.
zweitausendeinundzwanzig, yeah, yeah. Österreich, Österreich. Puchar Austrii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy oraz dwa tysiące jedenasty, Wicemistrzostwo Austrii dwa tysiące siódmy, zwycięstwo Pucharze UEFA Intertoto dwa tysiące szósty rok. S V RIED, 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 S V RIED.
Berechtigt nicht gefunden. Ich habe in dieser Mannschaft keinen Platz gehabt. Ich war nicht gut genug.
Das ist gar nicht wahr. Sie waren in blendender Verfassung zum Schluss und haben ja auch im Training dafür gesorgt, dass Berti Vogts.
Bitte, Ihr Pseudowissen ist hier nicht gefragt. Es ist so, dass das natürlich, ähm, dass das natürlich ein Vorteil ist.